Ewa Zajączkowska gada głupoty. Europosłanka Konfederacji zamieściła taki film na swoim profilu, w którym sugeruje, że politycy, którzy nakłaniają w jej przekonaniu do wojny, powinni mieć zakaz wyjazdu z kraju w razie jej wybuchu, a z kolei ich dzieci, dorosłe dzieci, powinny trafić do wojska. Dlaczego uważam to za bardzo populistyczne myślenie i dlaczego Ewa Zajączkowska po raz kolejny gra na emocjach swojego elektoratu? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, absolwent dziennikarstwa i komunikacji społecznej, w wolnych chwilach również y, amatorski aktor oraz model. No słuchajcie, niesamowicie rozbawiła, jednocześnie no, wzburzyła mnie w takim sensie negatywnym treść, którą zobaczyłem na Facebooku. I nie, nie obserwuję Ewy Zajączkowskiej, spokojnie, nie obserwuję tej osoby, nie mam jej tam w profilach, które mi się powinny wyświetlać na moim tak zwanym wallu. Aczkolwiek problem polega na tym, że algorytmy Facebooka najwyraźniej podsyłają takie rzeczy, które w tym momencie trendują i które mają też dobry odbiór wśród znajomych, a że znajomych mam na Facebooku sporo, no to po prostu siłą rzeczy ten film gdzieś mi tam pod rękę wpadł. No i w tym filmie Ewa Zajączkowska w taki bardzo populistyczny sposób, z takimi emocjami w głosie, mówi, że oczywiście opatrzyła to jeszcze filmem Kosiniaka-Kamysza i filmem chyba jeszcze innego polityka, nie wiem nawet czy nie Tuska, chyba Tuska, tak, że ci politycy, którzy, no znowu w jej przekonaniu, nakłaniają do wojny, czy podżegają do wojny, powinni w momencie, kiedy ona faktycznie wybuchnie, zostać w kraju i mieć zakaz opuszczania go. No słuchajcie, argument jest totalnie, totalnie głupi i populistyczny, bo po pierwsze, nie widzę w wypowiedziach czy to Tuska, czy Kosiniaka, czy Sikorskiego podżegania do wojny. Widzę w nich y, raczej troskę, y, widzę w nich odpowiedzialne podejście do sytuacji i skonfrontowanie nas z dość trudną rzeczywistością, że choć wojny w Polsce nie ma i moim zdaniem nie będzie i Putin nas nie zaatakuje, to generalnie sytuacja międzynarodowa i to, w czym się znaleźliśmy, nie napawają optymizmem. Mówienie, że Polska ma się zbroić, że Polska ma być gotowa na różne scenariusze, mówienie, że mamy być silni siłą naszych sojuszy i siłą naszej własnej organizacji, nie jest żadnym podżeganiem do wojny. To, że minister obrony narodowej dba na przykład o to, aby do wojska zapisywali się kolejni ludzie, dba o to, aby armia była liczniejsza, dba o to, aby armia była dozbrojona, nie jest podżeganiem do wojny. To, że polski premier na arenie międzynarodowej podejmuje rozmowy z ludźmi, którzy w razie tak zwanego W, tak, w razie już najgorszego przypadku, będą w stanie nam pomóc, mówię o ludziach z innych państw, mam na myśli innych premierów, ministrów spraw zagranicznych i innych decydentów, również na szczeblu unijnym, to nie jest podżeganie do wojny.
I druga część tego argumentu, abstrahując od samego rzekomego podżegania, czyli zakaz opuszczania kraju. Przecież to jest argument, który każdy rozsądny, nawet nie że historyk, to nie trzeba być historykiem, ale każdy obserwator sceny politycznej, czy każdy luźno interesujący się historią człowiek powinien uznać za kompletnie absurdalny. Dlaczego? Bo nawet w trakcie wybuchu takiej właśnie yy, tragicznej, yy, tragicznej okoliczności, jaką jest wojna, państwo musi zachować ciągłość działania. Musi zachować ciągłość ośrodków decyzyjnych. I nie ma jednego modelu sterowania państwem czy kierowania państwem w wypadku takiej sytuacji. Wołodymyr Zełenski został w kraju, nie wyjeżdżał z Ukrainy, aczkolwiek wiadomo, że się przemieszcza, tak? Nie mówię, że nie, wyje- nie wyjeżdża w tym sensie, że nie opuszcza tego kraju, bo opuszcza. Również w celach spotkań międzynarodowych, to jest jasne. Ale przynajmniej w pierwszych tygodniach wojny, z tego co pamiętam, on faktycznie był w Ukrainie. Natomiast z drugiej strony, akurat nie pochwalam nie tyle samej, samego faktu wyjazdu z Polski, co nie pochwalam tego, jak potem zostało to rozegrane. Józef Beck w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, po, kiedy już było jasne, że Polska po prostu polegnie z rąk najpierw Niemców, później Sowietów, z Polski wyjechał. Wyjechał do Rumunii, gdzie swoją drogą, to jest też bardzo istotna, może nie nawet nauczka, nie lekcja, ale po prostu istotny fakt do przytoczenia, gdzie wcale Rumuni nie przywitali go na czerwonym dywanie i gdzie wcale nie było tak, że, on, że Rumunom obecność Becka była na rękę, ponieważ ówczesne niemieckie władze z oczywistych powodów naciskały na ten kraj, aby Becka wydał z powrotem, czy to bezpośrednio w ręce Niemców, czy bezpośrednio w ręce Sowietów. Natomiast Beck oczywiście ostatecznie został w Rumunii i w ramach tego państwa przemieszczał się w różne prawda, ośrodki w cudzysłowie, w cudzysłowie wyjazdowe, wypoczynkowe, bo to wiadomo, że nie temu służyło, ale tak to było wtedy klasyfikowane. Rumuni niechętnie, ale jednak zgodzili się, aby Beck w tym państwie został i tam zresztą doczekał swoich ostatnich dni. Do czego zmierzam? Chodzi mi o to, że gdyby się okazało, że polskie władze mają skrępowane ręce w razie wypadku wojny, to jest to zarąbisty scenariusz do tych, którzy chcieliby ich po pierwsze namierzyć, po drugie w jakiś sposób im zaszkodzić. Bo mieliby ci ludzie potencjalnie, tak, czyli nasi przeciwnicy, mieliby ograniczone pole dosłownie, terytorialnie, przestrzennie, w którym mogliby spodziewać się obecności polskich władz.
Posiadanie rządu na uchodźstwie nie jest niczym w naszej historii nowym i nie jest niczym, co z góry trzeba założyć jako gorsze od posiadania rządu na miejscu, w razie właśnie wypadku konfliktu zbrojnego. Dobrze, no niektórzy historycy mogą oczywiście mówić, pewnie będą mieli rację, że jednak lepiej mieć rząd na miejscu. Jasne, tylko to powinno być motywowane właśnie tymi argumentami, argumentami zarządzania państwem, argumentami ciągłości naszych władz, a nie argumentami, że patrzcie, oni sprowokowali, oni podżegali, oni chcieli tej wojny, więc niech teraz te skóry zostaną w kraju. To jest argument populistyczny. To jest argument, który trafia do niestety najmniej lotnych głów, jeżeli chodzi o historię, najmniej lotnych, jeżeli chodzi o wyobraźnię polityczną, co się może wydarzyć i jak na to powinno reagować państwo. Poza tym inna sprawa, to to znaczy zakaz opuszczania państwa. Abstrahując od zasadności tego postulatu, moim zdaniem jest on bezzasadny, ale abstrahując od tego, jak sobie Zajączkowska wyobraża realizację, czy w zasadzie w tym przypadku egzekwowanie takiego zakazu? Kto miałby im zakazać wyjazdu? Wojsko, nad którym pieczę sprawuje na przykład, znaczy pieczę, nad którym zwierzchnictwo ma Nawrocki? Czy może żołnierze, czy może generałowie, którzy funkcjonują nie w próżni, tylko nad którymi jeszcze jest minister obrony narodowej? Nie sądzę, żeby w takim, jakby już wiecie, skrajnym przypadku trwał ten konflikt, na przykład Nawrocki kontra Tusk, czy Nawrocki kontra Sikorski, czy Nawrocki kontra Kosiniak, o ile ten konflikt istnieje w takim bardzo grubym znaczeniu, ale załóżmy, że istnieje, tak? To nie sądzę, że w wypadku konfliktu zbrojnego ten konflikt byłby kontynuowany. Myślę, że ten konflikt personalny w ramach tej polsko-polskiej wojenki zostałby faktycznie zawieszony i wszystkie decyzje już w tak skrajnym przypadku no musiałyby być konsultowane na linii, wiecie, rząd, prezydent, parlament i tak dalej, i tak dalej. I tam nie byłoby już takiego przepychania się, chociaż z drugiej strony, jak patrzę na to, co się stało właśnie w kontekście Becka i w kontekście Sikorskiego na początku drugiej wojny światowej, w jaki sposób doszło do, do tego, że Beck został ze, swoje, ze swojego urzędu zdjęty, to powiem Wam, nie mam takiego pełnego przekonania, że byłoby tak cudownie, jeżeli chodzi o zawieszenie tej wewnętrznej walki, wewnętrznej takiej partyjnej już naparzanki, aczkolwiek no jest szansa, że tak się stanie, o tak powiem. Nie jest to pewne, ale jest szansa, że tak by się stało. Dlatego koniec końców to, co mówi Zajączkowska, jest potrójnie głupie, potrójnie, bo raz, diagnoza jakby przyczyny jest nietrafiona, dwa, diagnoza słuszności postulatu jest co, co najmniej wątpliwa, żeby nie powiedzieć po prostu, że ta, że ta zasadność nie istnieje. Trzy, egzekwowanie tego byłoby na granicy wykonalności.
Nie mam więc żadnych złudzeń, że Zajączkowska się myli i że to, co nagrała, ten film, który opublikowała na Facebooku, ma na celu tylko i wyłącznie podsycanie emocji, ma na celu pokazywanie własnym ludziom, własnym wyborcom, że ona tutaj o nich rzekomo dba. A w ogóle a propos dbania. Przecież europosłowie, posłowie, nawet radni w razie konfliktu zbrojnego są z służby wojskowej i tak wykluczeni. Oczywiście chyba dobrowolnie mogą się zgłosić albo muszą się zrzec mandatów, które otrzymali od obywateli. Natomiast generalnie chodzi o zasadę, że osoby funkcyjne, że tak powiem, których powołanie do wojska mogłoby być szkodliwe dla państwa w takim najogólniejszym tego słowa znaczeniu, ze służby wojskowej albo są już z automatu zwolnione, albo przy niektórych funkcjach dopiero to zwolnienie mogą dostać, ale jest ono formalnością. Więc Zajączkowska w razie konfliktu zbrojnego i tak do wojska nie pójdzie. Po prostu. I tak do wojska nie pójdzie. Więc niech przestanie gadać głupoty o tym, że ona jakoś specjalnie dba i troszczy się o tych zwykłych ludzi, którzy są ciemiężeni, dręczeni przez rząd Tuska, przez właśnie premiera, przez Kosiniaka, przez Sikorskiego, bo to jest najgorszy populizm. To jest najtańszy, najbardziej prymitywny, najbardziej upodlający prymitywizm polityczny. Mam nadzieję, to powtórzę z poprzednich jeszcze filmików, mam nadzieję, że jej wybór do Europarlamentu po czasie okaże się po prostu takim, wiecie, jednorazowym błędem w Matrixie i że drugi raz wyborcy tego błędu nie popełnią. I tutaj nie mówię o, wiecie, refleksję po stronie konfederatów, nie mówię o tym, że Zajączkowska nie będzie miała wyborców po tej stronie sceny politycznej, tylko mam na myśli, że Konfederacja jako całość zacznie iść na dno. Właśnie na kanwie takich pomysłów, takich postulatów i takiego traktowania odbiorcy, traktowania swoich wyborców jako e, najbardziej prymitywnych ludzi, którzy nie rozumieją podstawowych spraw. Słuchajcie, trochę się, nie ukrywam, wkurzyłem. Co prawda powstrzymałem się przed pewnymi słowami, które mogły być uznane za wulgarne, za obraźliwe. Bo po pierwsze uważam, że nie wypada. Po drugie uważam, że byłoby to szkodliwe po prostu dla mojego wizerunku. Po trzecie, no nie wiem, jak YouTube by potraktował, gdybym na przykład teraz się odpalił i zaczął jechać y, określeniami, które mogłyby w moim przekonaniu być adekwatne y, do pomysłu. Powtarzam, nie do osoby, tylko do pomysłu, który właśnie omówiłem i który, y, który Ewa Zajączkowska opublikowała na swoim Facebooku. Myślę, że takich kwiatków będzie jeszcze więcej, że Zajączkowska faktycznie będzie to publikowała często i, i niestety poziom właśnie głupoty politycznej w tych materiałach wcale się nie obniży. Wręcz przeciwnie, ten poziom głupoty będzie zapierniczał w kosmos, no bo po prostu wiem, jacy ci ludzie są i jak funkcjonują, bo kiedyś w tym środowisku byłem i wiem, że Zajączkowska na sto procent mnie nie pamięta. Po prostu byłem wtedy jeszcze totalnym szczylem, który nie miał nic do powiedzenia, więc mnie nie pamięta. Natomiast ja pamiętam doskonale. Pamiętam możliwość, znaczy możliwość, po prostu takie okoliczności, kiedy się z nią widziałem. Może nie, wiecie, face to face, ale po prostu się widziałem ogólnie. No i nie były to dobre, czy wrażenia dobrego nie zrobiła na mnie, o, już wtedy, kiedy jeszcze była w takim wieku i w takim miejscu politycznym, że mogła się trochę zreflektować i miała czas na taką refleksję. Teraz już jej kariera zabrnęła bardzo daleko i na tą refleksję czasu już, powiedzmy, no może nie, że nie ma, ale zostało bardzo mało. Więc to jest ostatni dzwonek, żeby Zajączkowska się z tych swoich poglądów zaczęła wycofywać, żeby zaczęła rozumieć błędy, które popełnia i może kiedyś, tak jak mówię, nie liczę na to, ale może kiedyś zaprzestanie trucia czterech liter ludziom na Facebooku takimi swoimi głupimi pomysłami. Dziękuję Wam za wysłuchanie mojego monologu, za wysłuchanie opinii. Widzę po zasięgach, po liczbach, że takie formaty wielu osobom pasują, że są ok. No więc w związku z tym będę bardzo wdzięczny za oczywiście polubienie tego filmiku. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to jest czas, aby to nadrobić. Też byłbym bardzo wdzięczny. To pomoże mi w rozwijaniu twórczości, pomoże mi w docieraniu do większej liczby osób, a na tym właśnie mi głównie zależy, żeby tego typu poglądy, tego typu opinie jak moje trafiały do trochę szerszego grona. Raz jeszcze dziękuję, wyczekujcie kolejnych materiałów i do zobaczenia następnym razem. Cześć!